Cześć, jest dzisiaj z nami Ulefone Armor Mini dwadzieścia T Pro. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się go używa, zapraszam do oglądania. Instagram oczywiście na początek, Mirosław Mazanec albo pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę, tam wrzucam zdjęcia z testowanych przeze mnie telefonów. Z tego, uwaga, zaskoczenie też, ale w tym momencie ważniejsza od Instagrama dla mnie jest strona internetowa który smartfon kropka p l, gdzie wrzucam testy telefonów, gdzie wrzucam jakieś ciekawe informacje i gdzie, co najważniejsze, wrzucam rankingi telefonów w różnych przedziałach cenowych, więc zapraszam. Nasz dzisiejszy bohater to jest telefon, który przyniósł mi ostatnio najwięcej radości. Wszyscy narzekają, że telefony są nudne i powolutku sam zaczynam dochodzić do takiego wniosku. Wszystkie telefony ostatnio są takie same, są nudne, ciężko tam cokolwiek <laughs> skrytykować, co najwyżej cenę, tak, bo te telefony są bardzo, bardzo drogie. Tymczasem ten telefon to dla mnie osobiście jest powiew świeżości. Ja go mam od kilku tygodni i z wielką, z wielką, z wielką przyjemnością z niego korzystam z kilku powodów. Chociażby z tego, że to jest mały telefon. Zobaczcie, to jest malutki telefon, przekątna ekranu to jest cztery siedem. Nie ma już w tym momencie takich małych telefonów. Oczywiście to jest grubasek, no ale to jest telefon pancerny z przeogromną ilością funkcji. Naprawdę przeogromną ilością funkcji, funkcji użytecznych, funkcji takich, których brakuje wielu osobom, bo zawsze się ktoś pyta, a czy jest dioda powiadomień? Tada, jest tutaj dioda powiadomień. A czy ma wejście mini jack na słuchawki? Oczywiście ma wejście mini jack na słuchawki. I ma jeszcze wiele, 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 wiele innych cech, o których powiem. No a zobaczcie, zobaczcie wielkość, tak? Tutaj mam innego Ulefona, to jest Armor dwadzieścia siedem T Pro, a tu jest ten nasz miniacz. No, to taka jest e, różnica. W związku z czym, pomimo tego, że to jest grubasek, to ja go z przyjemnością sobie wsadzałem do kieszeni, zupełnie mi e, nie przeszkadzał. No i oczywiście głównym telefonem <laughs> to, to nie będzie, e, jak dla mnie, ale jako drugi telefon sprawdza się przynajmniej w moim przypadku znakomicie, a myślę, że dla wielu osób ten telefon może stać się głównym telefonem. Oczywiście dla osób, które potrzebują takich funkcji, potrzebują tego typu telefon. Teraz tak, skąd go mam? Ja go mam od producenta, z, z jego sklepu z AliExpress, jakby co to link wrzucam w opisie pod filmem i on tam u niego kosztuje tysiąc siedemset złotych.
Natomiast, uwaga, ten telefon można też kupić w polskich sklepach, w Polsce, w renomowanych sklepach z elektroniką. Jakby co, ja też linki jakieś powrzucam w opisie, wszystko pod filmem. I on w Polsce u nas kosztuje dwa sto. Bez złotówki oczywiście. No to moim zdaniem nie jest naprawdę taka <laughs> cena z zupy, biorąc pod uwagę to, co ten telefon oferuje. No i teraz jeszcze pokażę pudełeczko, bo pudełko, mały telefon, ale pudełko duże, a jak? Pudełko duże, ładne i w pudełku jest wszystko to, co być powinno, albo nawet i więcej, bo tutaj oprócz dokumentów mamy też, no to jest wiadomo, kluczyk do wyjmowania tacki SIM, ale jest tak samo szkło ochronne. Proszę bardzo, <laughs> fajne, małe. Od razu ten telefon ma folię naklejoną, ale jakby ktoś chciał, to może się też posiłkować szkłem. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest o, kabelek, smyczka do przypięcia i ładowarka trzydziestotrzywatowa, jeżeli mnie pamięć nie myli. Także takie pudełka bym sobie życzył i fajnie, że jeszcze gdzieś jest szansa, żebyśmy takie pudełko dostali. No to ja sprzątam ten bałagan, kończę przydługi jak zwykle wstęp i opowiadam o telefonie. Zaczynamy oczywiście od budowy, ale przy okazji będę mówił o funkcjach, bo to jest rzecz jedna ściśle związana z drugim. Telefon, ponieważ jest mały, chociaż jest grubaskiem, to nie waży tak strasznie dużo, to jest trzysta jeden gramów. No to jest naprawdę spoko, wkładam go do kieszeni spodni i mówiąc szczerze, zapominam, że on tam jest. Tutaj nie ma najmniejszego problemu. Budowa jest pancerna, typowa, czyli tutaj mamy wszystko takie ogumowane, tutaj mamy wstawki aluminiowe, ale uwaga, tutaj z tyłu <laughs> mamy ładowanie bezprzewodowe. Tada, jest w tym telefonie ładowanie bezprzewodowe, piętnastowatowe, jeżeli dobrze pamiętam. Jest tak samo ładowanie bezprzewodowe zwrotne, czyli spokojnie jak macie jakiś zegarek albo inny telefon, to sobie z tego telefonu bezprzewodowo go naładujecie. No i tutaj ten tył zawiera coś, co mi się na przykład bardzo przydaje w pracy, czyli kamerkę FLIR. Kamerkę FLIR, która sama w sobie jest droga, a tutaj w zestawie ją mamy. No i ja na przykład używam tych, tej kamerki do tego, żeby sprawdzać, jaka jest temperatura telefonów, jak wykonuję jakieś różne testy. Sami widzicie to na moich filmach, więc to jest jedna rzecz. Poza tym tutaj <laughs> mamy diodę doświetlającą, ale też jest tutaj wielka dioda doświetlająca. Ja zaraz pokażę, jak to wszystko działa. Więc to po prostu jest tak samo latarka, czy też jak, nie wiem, samochód się nam zepsuje, to stawiamy i mamy urządzenie alarmowe, także to jest świetna sprawa. I obiektyw jest tylko jeden. Do zdjęć jest tylko jeden obiektyw z tyłu i jeden obiektyw z przodu. Nie można mieć wszystkiego. Tutaj mamy głośnik. Głośnik też jest jeden i głośnik jest z tyłu. I jak już od razu powiedziałem, że tam jest głośnik, to też od razu puszczę, jak on brzmi. No i on jest ok moim zdaniem, w sensie, że wiadomo, że nie będziemy tutaj z tego telefonu słuchać muzyki, ale dzwonek usłyszymy. No, do filmów e, <laughs> też ewentualnie, chociaż tak jak mówię, przez, przez ten telefon, znaczy na takim telefonie filmów oglądać nie będziemy. E, Jadąc dalej, co my tutaj mamy? Zacznijmy od dołu. No to tak, wiadomo, że jest U S B C, wszystko jest uszczelnione. Telefon spełnia normę I P sześćdziesiąt osiem i sześćdziesiąt dziewięć, także absolutnie najwyższe normy pod względem zabezpieczeń przed wodą. No to U S B C zabezpieczony. Tutaj to miejsce na tą zaczepkę, którą widzieliście w pudełku. Jedziemy tutaj, mamy wszystko metalowe i to jest tak, tutaj czytnik linii papilarnych, który jest ok. Przykładamy palec i już, jakby co. O, jest tak samo odblokowywanie twarzą i działa jedno i drugie. Tutaj dwa takie fajne, małe przyciski do regulacji głośności, okrągłe. I też działają w porządku. Tutaj na górze, uwaga, jest dioda na podczerwień. Jest dioda na podczerwień, a w środku jest aplikacja Pilot i możemy sobie dodać jakieś urządzenie, klimatyzator, telewizja, wentylator, no wszystko tutaj jest, producentów jest od groma. Także jak nie mamy pilota gdzieś na wakacjach w telewizji na przykład, albo generalnie tak samo w domu możemy sobie tutaj to zrobić i nie ma żadnego problemu i to też fajnie działa. No i tutaj tada, coś, co wiele, wiele, wiele osób chciałoby, żeby było cały czas w telefonach, a czego nie ma, czyli wejście mini jack na słuchawki. Proszę bardzo, podłączamy sobie słuchawki i słuchamy sobie muzyki. Od razu powiem, bo pamiętam z ciekawości, tak? Z ciekawostek. Jest tak samo na przykład aplikacja do słuchania radia, ale zobaczcie, to jest tak fajna aplikacja, zresztą w tamtym telefonie Ulefona też tak było, że możemy słuchać radia bez, bez podłączania słuchawek. Też świetna sprawa. I w ogóle niespotykana u innych producentów, tylko w Ulefonie coś takiego jest. Tutaj, proszę bardzo, mamy miejsce na karty SIM i jest też miejsce na kartę pamięci. I tutaj mamy przycisk programowalny, gdzie można zaprogramować coś do jednego, dwukrotnego albo długiego przyciśnięcia. Ja mam do dwukrotnego latarkę tą mniejszą. O, tak mam to zaprogramowane. W sumie naprawdę no, budowa jest solidna, nic tutaj nie stuka, telefon jest grubaskiem, ale jest mały, strasznie, strasznie sympatycznie się go trzyma w łapie i strasznie sympatycznie się z niego korzysta. Do budowy nie mam najmniejszych zastrzeżeń. No to przewracamy telefon do przodu i jedziemy z wyświetlaczem. Przekątna to jest cztery i siedem dziesiątych, to jest I P S i rozdzielczość to jest H D. Nie Full H D, tylko H D. Ja osobiście nie zauważam tego, ale na przykład mój kolega, który ostatnio, z którym ostatnio się umówiłem, siedzieliśmy, gadaliśmy, on zobaczył ten telefon, co to jest, patrzy się tak na ekran, patrzy, patrzy, mówi, a to jest chyba H D, bo gdzieś tam widać. Ja mówię, no tak, rzeczywiście to jest H D, a nie Full H D, także jak macie zdrowe, młode oczy i siedzicie w telefonach, no to może to zauważycie. Dla mnie podczas takiego normalnego korzystania nie ma to żadnego znaczenia. Znaczenie większe ma jasność maksymalna, która nie wiem jaka jest, natomiast nie jest jakoś strasznie wysoka. Nie jest zła, ale mogła być troszeczkę wyższa, no bo rzeczywiście jak będziecie mieli mocne słońce, to może tam gdzieś średnio być coś widać na słońcu. Z rzeczy ważnych to oczywiście tak, nie ma Always on Display, ale jest dioda powiadomień tutaj, w tym momencie się nie świeci, ale ona się świeci różnymi kolorami, jak przyjdzie do nas powiadomienie, jak ładujemy telefon, więc to jest rzecz niespotykana w dzisiejszych czasach, a tutaj jest. I w ustawieniach jeszcze pokażę, jak wygląda wyświetlacz, no bo to jest tak, jasność automatyczna i tutaj działa wszystko bardzo ładnie. Wygaszanie ekranu to sobie od razu zmienimy, żeby się wygaszał wolniej. Jest ciemny motyw. No i tutaj tak, mamy podświetlenie nocne, tutaj mamy tryb kolorów i temperaturę i możemy sobie wybrać normalny albo żywy. To ja mówiąc szczerze mam normalny i też jest ok. Tutaj z temperaturą, domyślne, ciepłe, ciepłe, chłodne.
Jest autoobracanie, pokazywanie prędkości sieci i jest odświeżanie. Odświeżanie jest dynamiczne, wysokie albo standardowe. Wysokie w tym przypadku to jest dziewięćdziesiąt herców. I ja mam ustawione cały czas na wysokie. Ten telefon nie jest oczywiście demonem prędkości, ale też nie jest jakimś ostatnim leniem. Działa to wszystko bardzo ładnie. Jest podnieś, aby wybudzić. Tutaj jest centrum sterowania, animacja ładowania. Można zmieniać sobie tapety. No i tak jak już pokazywałem, działa też dwukrotne uderzenie w tą. O, i w drugą stronę. O, więc no, może wolałbym, żeby był Full H D, ale generalnie do wyświetlacza i tak nie mam większych zastrzeżeń. No to pojedziemy sobie teraz z działaniem. MediaTek Dimensity sześć tysięcy trzysta, sześcionanometrowy z Mali G pięćdziesiąt siedem, dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci wbudowanych, osiem gigabajtów RAMu wirtualnie powiększane o kolejne osiem, pamięć w standardzie U F S dwa dwa, czyli nie za szybko, ale tutaj nie narzekamy. Jak to działa? Działa to wszystko przyjemnie. Tak jak już mówiłem, to nie jest demon prędkości, ale to też nie jest telefon, gdzie musielibyśmy się jakoś specjalnie martwić, że coś nam nie zadziała. W Antutu Benchmark, pokaźności Antutu, czterysta dwadzieścia trzy tysiące punktów. No, no to tak to wygląda. Jak sobie chcemy e, czytać jakąś stronę, to sobie coś czytajmy. No, to chwilkę trwa, ale też bez przesady. Później już się ładnie przewija. Tutaj, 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 tutaj. Zobaczmy jeszcze na przykład, czy tutaj siedzi. No to tutaj się nam już pokazało coś innego. No ale generalnie naprawdę ten telefon działa bezproblemowo i nie mam z nim absolutnie żadnych, żadnych problemów. Co więcej, cała reszta. No to tak, zobaczcie, tutaj nie wiem, czy ostrości ustaw się. Widać, jest Voice over Wi-Fi i Voice over L T E. Plusik. Jest oczywiście pięć G, które też działa i też nie ma żadnego problemu. Ten telefon doskonale łączy mi się z moim samochodem po kablu i Android Auto działa idealnie. Wielkie zaskoczenie, bo z tymi chińskimi telefonami nigdy nic nie wiadomo. Tutaj bez najmniejszego problemu. Są płatności zbliżeniowe, też wszystko działa, żadnego problemu. Portfel Google'a sobie podłączyłem. Jakość rozmów telefonicznych jest bardzo w porządku. Tutaj mamy głośnik na górze, więc wszystko ładnie, wyraźnie słyszymy. No, wszystko, wszystko tutaj w tym telefonie działa tak, że po prostu tego telefonu używa się bardzo przyjemnie i absolutnie nie mam na co narzekać. No to teraz oprogramowanie i pokażę, jakie ten telefon ma funkcje, bo jest tego całe mnóstwo. Zaczynając od tego, że mamy Androida czternaście, chciałoby się pewnie piętnaście, ale jest czternaście. O, wersja Androida czternaście, natomiast zabezpieczenia są z grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, a aktualizacja systemowa Google Play z pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego, także coś się tutaj w tym telefonie dzieje i to jest spoko. No i teraz funkcje. Przede wszystkim nie ma tutaj śmieci i to jest wielka zaleta. Czasami kupujemy w sklepie telefon od renomowanego producenta i tam w środku tego telefonu mamy miliony jakichś gier, jakichś programów, jakichś aplikacji, których nie chcemy. Tutaj nie ma żadnych śmieci. Tutaj jest wszystko to, co być powinno. No to teraz tak, pilota pokazywałem, to jest jedna rzecz. Radio F M pokazywałem.
I'm in the vibe, up in the sky, I'm going.
Cicho. To jest druga rzecz. Tutaj, uwaga, jest ta dioda naokoło. Zobaczcie. Na niebiesko, czerwono-niebiesko, bez migania i z miganiem. I jak coś się nam stanie z samochodem, cokolwiek, no to coś takiego możemy sobie wrzucić. Tutaj jest tak samo sygnał, możemy sobie do tego wybrać. To to jest druga rzecz. Jedziemy dalej. Dalej mamy z rzeczy ciekawych i o których powinienem powiedzieć, no to to jest tak, lampa turystyczna. O, to jest lampa turystyczna, czyli to wszystko naokoło. I zobaczcie, no to to jest jasno. Tutaj sobie ustalamy jeszcze. Tu miga, tutaj S O S i tutaj cały czas włączona w ten sposób. No a tutaj ustawione na czas trwania. Więc też kolejna bardzo fajna y, funkcja, po prostu najzwyczajniej w świecie latarka. Jedziemy dalej. Jest, to są motywy, są narzędzia, wysokościomierz, kompas, poziomica, barometr. Zobaczmy, jakie mamy ciśnienie, tysiąc jedenaście hektopaskali. No to, to to jest to. Jest kamerka FLIR i to jest coś, co dla mnie jest bardzo, bardzo ważne i dlaczego ten telefon tutaj zostanie u mnie na, <laughs> na długo. Możemy sobie kręcić filmy, robić zdjęcia, sprawdzać temperaturę.
No to zresztą widzicie na moich filmach, jak robię testy Antutu i sprawdzam, czy się telefon rozgrzał, czy nie. No to właśnie w ten sposób. Dla mnie to jest bomba. Narzędzia już pokazywałem. Opiekun, czyli takie czyszczenie telefonu, przyspieszanie, blokada aplikacji i tak dalej. Dalej mamy tutaj przestrzeń dla dzieci. Tutaj jest strefa gier. To radio pokazywałem, to pokazywałem. Tutaj są widgety, ponieważ o, oczywiście tutaj mamy też taką mm, pastylkę wokół kamerki do selfie. Jak sobie włączymy muzykę, jak będziemy słuchać na słuchawkach, to wtedy nam się to pojawi i będziemy mogli sobie tutaj sterować. Też w sumie fajna sprawa, taka jak w wielu innych telefonach. Zamrażalka, czyli jak nie chcemy używać jakiejś aplikacji, to sobie ją tam dodajemy na przykład i ona nam nic nie zużywa i jest tryb prosty. No więc to są wszystkie funkcje tego telefonu. Tych funkcji jest, jak widzicie, mnóstwo i te funkcje są bardzo fajne i pożyteczne. O, zobaczcie, to jest jeszcze fajna rzecz. Body Camera Mode, czyli tryb taki, że możemy wyłączyć wyświetlacz, a i tak kamerka będzie nam nagrywała film do trzydziestu minut. Może się też przydać, nie wiem, może. Nikt nie wie, że nagrywamy, a my cały czas to nagrywamy, takie tajnos agentos, jakby to powiedzieć. Jeszcze na przykład tutaj jest aparat podwodny, czyli możemy nagrywać pod wodą, sterować wtedy przyciskami, w sensie robić zdjęcia, żeby albo nagrywać filmy i steruje się wtedy przyciskami. No więc naprawdę, naprawdę funkcji w tym telefonie jest mnóstwo i to są wszystko bardzo fajne, pożyteczne, e, użyteczne funkcje. No i to jest naprawdę taki telefon do pracy, który <laughs> autentycznie będzie z nami pracował, będzie nam pomagał w codziennym życiu. Zdjęcia, filmy. Tutaj będzie szybko, ale jest naprawdę kilka ciekawych rzeczy, tak czy owak. Z tyłu mamy pięćdziesiąt megapikseli, światło dwa zero, jeżeli dobrze pamiętam. Tak jest, a z przodu mamy trzydzieści dwa megapiksele. Natomiast aplikacja jest ciekawa i tych możliwości zdjęciowych jest naprawdę dużo, bo mamy tak zdjęcia nocne, wideo, no to filmy, wiadomo, tu jest obraz, czyli zdjęcia, tutaj filmy i różne tryby filmowania, jakby ktoś chciał się pobawić. Tutaj mamy pięćdziesiąt megapikseli. Więcej mamy zdjęcie grupowe, nakładkę A I, czyli takie śmiesznostki, tam możemy sobie e, no, kogoś sfotografować jako króliczka, zajączka, wszystko jedno, wracaj. E, Są gify, jest tryb portretowy, profesjonalne wideo, tryb sportowy, wideo Kadrowe, o, czyli tak to się nazywa, czyli nagrywanie przednią i tylną kamerą. Dzień dobry, zmniejszę się, bo to nie jest specjalnie ciekawy widok. Jedziemy dalej. Tryb profesjonalny do robienia zdjęć, panorama, przyspieszone zdjęcia, a same zdjęcia są ok. No same zdjęcia są ok. Ja już pokażę, szkoda, że nie ma aplikacji osobnej, tylko trzeba korzystać ze zdjęć Google'a, no ale ok, nie można mieć wszystkiego. Wejdźmy sobie tutaj na zdjęcia. No zobaczcie, na przykład tryb nocny to jest bez trybu nocnego, to jest z trybem nocnym, to ładnie wyostrzone. Teraz pokażę Wam to wszystko na ekranie komputera, no bo tutaj wiadomo, że nic <laughs> albo niewiele widać, ale uwierzcie mi, te zdjęcia są spoko. Tryb portretowy, no to zobaczcie, naprawdę nie ma na co narzekać, nie ma na co narzekać przy takim telefonie, gdzie przecież nie chodzi w tym telefonie o robienie zdjęć. No to tutaj wszystko jest ok. Filmy, no to też zaraz zobaczycie, to ja już nie gadam, po prostu oglądajcie. jeden, dwa, trzy, witam. To jest nagranie w dwa K. Full H D jest, cztery K nie ma, dwa K to jest najwyższa możliwa rozdzielczość. I, i co? No i spróbujmy tak, przejście troszeczkę, żebyście zobaczyli, jak wygląda stabilizacja, która jest w tym telefonie elektroniczna. Można ją włączyć, można ją wyłączyć. Biec, dobrze. Biegnę troszeczkę. Co jeszcze mogę pokazać? Kubeczek z kawą. Chyba jest ostry, więc chyba jest ok. No i jeszcze jak się można maksymalnie przyzoomować.
Czterokrotnie. O, no to też chyba nie najgorzej. Dzień dobry. Jest jeszcze kamerka do selfie i tutaj tak samo jest dwa K. Xiaomi w tych tańszych telefonach ma tylko Full H D, a tutaj mamy dwa K. Nie cztery, ale dwa, no to też zawsze jest coś, zawsze jest jakaś lepsza rozdzielczość. No, to chyba byłoby na tyle. Kłaniam się nisko i znikam.
Co nam jeszcze zostało? Bateria sześć tysięcy dwieście miliamperogodzin. No to mały telefon, duża bateria, funkcji mnóstwo, ale wyświetlacz też jakiś niespecjalnie wymagający. W każdym razie mi ta bateria starczała na dwa i pół dnia takiego zwykłego używania. Myślałem, mówiąc szczerze, że troszeczkę więcej będzie starczało. Dwa i pół dnia, no do trzech tam ewentualnie. Ładowanie to jest tak, trzydziestotrzywatowe tą ładowarką, piętnastowatowe bezprzewodowe i pięciowatowe zwrotne, czyli spokojnie kładziecie sobie coś tutaj i ładujecie, nie wiem, zegarek, słuchawki od tego telefonu. No to generalnie na baterię nie narzekam, na funkcja ładowania bezprzewodowego naprawdę mocno mnie w tym telefonie zaskoczyła. Czyli co ja sobie sądzę o tym urządzeniu? Świetny telefon, mały telefon, napakowany różnymi bardzo praktycznymi funkcjami. Oczywiście to nie jest telefon dla każdego, ale dla osób, które potrzebują czegoś takiego do pracy. Kamerka termowizyjna, mnóstwo, mnóstwo różnych funkcji, długi czas pracy, to ładowanie bezprzewodowe, no wszystko tutaj jest. Mówiąc szczerze, ja sobie ten telefon zostawię, bo wolę na przykład ten, ma-, ten mały telefon od tego <laughs> wielkiego, dużego, chociaż tamten też jest fajny, tam wykorzystywałem tą kamerkę F L I R, będę korzystał tylko z tej, bo to jest zapakowane w taką bardzo fajną, kompaktową formę, która do mnie bardzo przemawia. O, i to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona. Na razie, hej, cześć.